Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy i dzisiaj przychodzę do Was z filmem, na który czekałam już od długiego czasu. To film, w którym chciałabym Was zaprosić na warsztaty stacjonarne. Nareszcie możemy spotkać się i wspólnie stworzyć ten oto album. Warsztaty stacjonarne odbędą się 18 lipca w Warszawie i zaraz tydzień później, 25 lipca w Krakowie. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Oczywiście wszystkie szczegóły będą tutaj w filmie. Na końcu znajdują się plakaty z informacjami, jak się zapisać, do kiedy są zapisy. Jeżeli chodzi o Warszawę, to zapisy i termin płatności jest do 5 lipca. Mamy tam dwie tury warsztatów. Pierwsza od godziny 10 do 14 i druga 14:30 do 18:30, czyli po 4 godziny. I w Krakowie 25 lipca również dwie tury warsztatów w tych samych godzinach i tutaj zapisy i termin płatności jest do 10 lipca. Jeżeli chodzi o cenę warsztatów, to Warszawa to 150 zł, a Kraków 140 zł. Oczywiście gratis otrzymujecie ode mnie dostęp do tego warsztatu w wersji online. A jeżeli chodzi o osoby, które z różnych przyczyn na warsztaty stacjonarne przyjechać nie mogą, to nic się nie martwcie, ten album będzie dostępny również w wersji z kitami, czyli w wersji online, gdzie otrzymujecie ode mnie zestaw wszystkich potrzebnych materiałów do wykonania tego albumu wraz z dostępem oczywiście dożywotnim do tutorialu online. Zapisy na taką wersję ogłoszę w drugim tygodniu lipca i wysyłka takich kitów będzie odbywać się już w sierpniu. Na początek oczywiście chciałabym Wam ten projekt pokazać. Jest to album typu double folio, ale z dodatkowymi stronami. Jeżeli chodzi o album sam w sobie, to powstał z kolekcji Better Times od Mintay Papers. Lepsze czasy w końcu nastały i możemy spotkać się razem i wspólnie tworzyć. Album obity jest płótnem. Jest to płótno lniane. Jak widzicie, na grzbiecie zamontowane są wstążeczki, gnieciuszki, a pod spodem mamy różne zawieszki. Zawieszki będą różnego rodzaju, oczywiście będą znajdować się w Waszych kitach. Tu pod spodem jest założony nit z We Are Memory Keepers i jeżeli chodzi o wersję stacjonarną, to oczywiście my sobie na wersji stacjonarnej te nity pozakładamy, a jeżeli chodzi o wersję online, to dostaniecie wszystkie elementy do zrobienia takiej zawieszki, ale jeżeli nie macie nitownicy, to niestety tutaj nic nie mogę na to poradzić, bo tą dziurkę musicie zrobić sobie samodzielnie.
Także to jest taki dodatek, który po prostu jest przygotowany pod wersję stacjonarną, ale jeżeli ktoś ma Crocodile'a, to w wersji online również sobie z tym poradzi. Nawet jeżeli tego w ogóle nie zamontujecie, bo nie macie do tego narzędzi, w wersji online oczywiście, to i tak ten grzbiet fajnie wygląda i można go też okleić papierem. Oczywiście w Waszych kitach znajdzie się pełna, duża kolekcja Mintay Papers, dodatkowo arkusze tekturowe, papier kraftowy, oczywiście wszystkie wstążeczki, sizal, tekturka, kwiatuszek. Wszystkie te elementy będą znajdować się w Waszych kitach. Album sam w sobie jest taki, no niby grubasek, ale tutaj w wersji takiej slim. Ma on wymiary 21 cm, dokładnie 20,5 cm na 14,5 cm. Na okładce napis dobry czas tu i teraz, to nasz czas. Mamy kwiatuszka, zawiązywany jest na podwójną wstążeczkę typu gnieciuch i otwieramy go w ten sposób. Tak jak widzicie, album składa się z dwóch paneli. Tu mamy dwa panele i dwie dodatkowe strony. Jeśli chodzi o warsztaty w wersji stacjonarnej, to myślę, że na spokojnie jesteśmy w stanie wykonać całą bazę, oba te panele i jeszcze stronę okładkową, a te strony tutaj sobie już wkleimy, a ich ozdobienie myślę, że spokojnie dokończycie w domu, korzystając z wersji online. Teraz pokażę Wam, jak ten album wygląda i możemy sobie zacząć od tej części. Mamy tutaj lewy panel, doceń to, co masz, i to się oczywiście otwiera i mamy miejsce na zdjęcia. Na warsztatach stacjonarnych będę miała przy sobie również stempelki od Little Corner Design, więc każdy będzie sobie mógł spróbować, zobaczyć, jak się ich używa. Ja je bardzo lubię. No i tutaj całość się nam oczywiście otwiera. Otwieramy to do góry i tutaj na dół. I tak, tutaj mamy wiązanie na sznureczek w takim pięknym niebieskim kolorze. I otwieramy sobie tutaj dwie klapeczki, miejsca na zdjęcia, a tutaj zostawiłam puste miejsce na zdjęcie. Możecie tutaj sobie wkleić duże zdjęcie 10 na 15, 9 na 13 albo te dwa mniejsze 7,5 na 10 cm. To jest już od Was zależne, więc tutaj zostawiłam puste. Mamy tutaj również zapięcie z nitami i to zapięcie, jeżeli chodzi o wersję stacjonarną, wykonamy sobie po prostu wspólnie, a jeśli chodzi o wersję online, to oczywiście dostaniecie już ode mnie zrobione te zapięcia, żeby każdy miał je we własnym kicie. Tutaj mamy dolną część, lepsze czasy. Otwieramy sobie to na bok Tutaj mamy podpisy, przyjemności, szczęście i takie wyciągane tagi zrobione przy pomocy dziurkacza narożnego. To jest taki corner chomper z We Are Memory Keepers. To się oczywiście zamyka na magnesik. No a na warsztatach stacjonarnych nie mogło zabraknąć wodospadu dynamicznego. Wiem, że wiele osób bardzo go lubi. Jak ktoś jeszcze nie robił, to zawsze z przyjemnością wykonuje. I tutaj też się znalazł, razem na dobre i na złe. Zamykamy sobie to w ten sposób i zawiązujemy na sznureczek. Można sobie to zrobić w ten sposób naprzemiennie. I całość jest zamknięta. Teraz pokażę Wam drugi panel i zaraz pokażę Wam również strony. Każda chwila ma znaczenie. A otwieramy w ten sam sposób. I tutaj znajduje się takie kieszenio pudełeczko. Też je wykonamy wspólnie. Zobaczcie, jakie ono jest duże. Ile tutaj mat na zdjęcia się zmieści. Ja ich tutaj dość sporą ilość włożyłam. Jak widzicie, zarówno 9 na 13, jak i 10 na 15. A jeszcze tego miejsca jest naprawdę, naprawdę dużo, więc mamy tutaj mnóstwo miejsca na zdjęcia, na pamiątki, na zapisy. <laughs> Nawet jakiś notes się tam zmieści. A u góry podwójna kieszeń, inspiruj się dobrem, taka malutka karta. I na górnej części mamy kocham moje życie, jest karta z drinkiem i do tego oczywiście mata na zdjęcie, tutaj na zdjęcie 9 na 13, ale to większe też się tutaj zmieści, więc taką bardzo głęboką kieszeń, pudełeczko sobie wspólnie wykonamy. I myślę, że to jest na pewno do zrobienia na warsztatach stacjonarnych, czyli okładka od podstaw i te oba panele. Myślę, że tutaj okładkę ozdobimy również. I jeżeli chodzi o strony w naszym albumie. Na pierwszej stronie pozytywne wibracje i tutaj mamy kopertę. Koperta jest oczywiście zamykana na sznureczek. Otwieramy w ten sposób i tutaj na dół dobry czas i miejsce na mniejsze zdjęcia. Z dwóch stron wykorzystujemy również ścinki papieru, które zostają nam z poprzednich stron, a za naszą kopertą znajdują się tagi na zapiski.
Album jest w połączeniu papieru kraftowego z papierem kremowym. Kolejna strona, ściągana karta. Możemy ją sobie tutaj położyć i wtedy widać zdjęcie. I otwieramy sobie góra-dół. I tutaj również zdjęcie 10 na 15 i 9 na 13 się zmieści. Serdeczności i to Twój dzień. Tutaj również zdjęcia się zmieszczą. No i oczywiście nie mogło zabraknąć karty, gdzie tutaj możemy sobie też zdjęcie wyciąć do odpowiedniego rozmiaru. Znowu ten fajny drink, taki shake może bardziej z bitą śmietaną i z wisienką. To się nam otwiera i jest przyklejone na stałe, a z tyłu znajdują się maty na zdjęcia, tagi na zapiski. Dużo, dużo miejsca na wklejenie zdjęć. Mimo że album może wydawać się mały, to taki nie jest. Naprawdę dużo zdjęć się tutaj w nim zmieści i też wiele fajnych rozwiązań, które możecie później wykorzystać w kolejnych pracach. I ostatnia strona, dwie mini kopertki, Spokój ducha i Nasze chwile. Otwieramy w ten sposób i mamy miejsce na małe zdjęcia w jednej kopertce i w drugiej dokładnie to samo. Mam nadzieję, że mój projekt na najbliższe nasze warsztaty się Wam podoba. Jeżeli macie ochotę stworzyć taki album razem ze mną, to zapraszam do zapisów. Oczywiście aniatworzykontakt@gmail.com, 18 lipiec Warszawa, sklep Scrapbooking Shop przy ulicy Bukowińskiej, dwie tury, 10:14 i 14:30, 18:30, cena 150 zł. Jeśli chodzi o Kraków, 25 lipca, cena 140 zł, również dwie tury, tura pierwsza 10:14 i druga 14:30, 18:30. Warsztaty odbędą się w sali konferencyjnej przy ulicy Świętego Filipa 23. Jest to dosłownie w odległości 5 minut na piechotę od dworca głównego, więc można spokojnie sobie na warsztaty dojechać. Zapisy na aniatworzykontakt@gmail.com i termin płatności i zapisów do 10 lipca. Jeśli chodzi o wersję online, jeśli jesteście nią zainteresowani, to również możecie napisać do mnie maila na aniatworzykontakt@gmail.com. Ja Was po prostu zapiszę na listę osób, które chcą być poinformowane o tych nadchodzących warsztatach online i w drugim tygodniu lipca otrzymacie maila ze wszystkimi szczegółami i taki zapis nie jest do niczego zobowiązujący. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia na warsztatach.